Wiesz, ja rozumiem mojego partnera czy partnerkę, że nie chce ze mną seksu, bo ja może byłbym, może czułbym czy czułabym to także dla osoby, która zdradzała, jest to trudniejsze wyzwanie, bo najprawdopodobniej miała ta osoba ekscytujący seks, inny seks. Wiele osób, które zostały dotknięte zdradą, ma, szczególnie te osoby, które zostały zdradzone, w pierwszych momentach nie mogą sobie w ogóle wyobrazić bliskości ze swoim partnerem czy partnerką, który je zdradził. I ta osoba, która zdradzała, czuje się wtedy bardzo odrzucona. <clears throat> Czuje się odrzucona, <clears throat> czuje tą pogardę, czuje to, nawet jeżeli nie powiesz pewnych słów bardzo dobitnie, ale czuje to, że jest odrzucona jej cielesność, że jest odrzucona bliskość, że jest odrzucony dotyk, że jest odrzucona ta bliskość fizyczna i to też dla tej osoby nie jest łatwe. I często tak mówimy właśnie o tych osobach, które zostały zdradzone, że okej, jak ja mam sobie teraz poradzić, dla tej drugiej strony to jest też wyzwanie. Dla Was obydwóch jest to wyzwanie, dla obydwu stron zawsze, więc, bo może ta osoba, która była pobudzona właśnie w tym romansie, teraz nie ma ani kochanka czy kochanki, ani Ty nie chcesz tej bliskości, więc pomyśl sobie też z tej perspektywy, że to jest wyzwanie też dla innej osoby, dla tej osoby, która zdradzała, że nie tylko Ty jesteś w tej nowej sytuacji, bo ta osoba, która zdradzała, jest także w nowej sytuacji i spójrzcie na siebie <clears throat> z taką compassion, po angielsku to się mówi, nie ma takiego dobrego słowa po polsku, nie z współczuciem, że współczujesz mu, bo współczucie łączy się z litością, ale z takim ja czuję Ciebie, I feel you, nie? Ja czuję Ciebie, że też Ci jest pewnie ciężko, nie? Bo najczęściej ta osoba, która zdradzała, ona potrafi jeszcze wczuć się w tą osobę, która została zdradzona i często te osoby zdradzające mówią, wiesz, ja rozumiem mojego partnera czy partnerkę, że nie chce ze mną seksu, bo ja może byłbym, może czułbym czy czułabym to samo i dlatego rozumiem, ale często ta osoba, która została zdradzona, nie chce nawet wejść w tą empatię, nie chce wejść w to uczucie, że Ten partner, który mnie zdradził, ma też swoje wyzwania fizyczne, ma swoje wyzwania emocjonalne, jest bardzo często w bezsilności, więc spójrzcie na siebie z taką, po niemiecku my to mówimy Mitgefühl, po angielsku jest to compassion, po polsku to takie współczucie, czuję razem z Tobą. Nie, że Ci współczuję, że jestem w litości, bo litość jest uczuciem, która nie prowadzi Was do przodu, ale ja czuję Ciebie i chcę Ci pomóc, chcę czuć tą empatię, chcę spojrzeć na to wyzwanie z innej perspektywy. I owszem, tak, są pary, które tygodniami nie uprawiają seksu po tym, jak wyszła zdrada na światło dzienne, czasami miesiącami. Daj sobie ten czas, byle nie do końca Twojego związku, byle nie do śmierci, jeżeli w tym związku chcesz zostać, bo do związku, do relacji miłosnej należy też życie seksualne, należy też bliskość fizyczna, ale znasz już moje spojrzenie na tą sprawę. Im bardziej będziesz coś wypychać, im bardziej będziesz czuła, że musisz już teraz zacząć uprawiać seks, że musisz już teraz w następnym tygodniu rozpocząć wasze współżycie seksualne, im bardziej będziesz stawiać się pod presją, tym trudniej to będzie. Więc pozwól sobie, ja Ci gwarantuję, że to przejdzie. Pozwól sobie, okej, teraz trudno mi jest uprawiać seks, teraz jest to wyzwanie, teraz nie mogę się przemóc, ale jak dasz sobie to przyzwolenie, że teraz nie możesz się przemóc, to łatwiej i łagodniej i szybciej poczujesz w pewnym momencie tą ochotę na zbliżenie. Co nie oznacza, jak to mówię często w związkach długoletnich, polecę Ci jeszcze na końcu trochę literatury i trochę wideo, które już nagrałam w tym temacie. To nie znaczy, że w związkach długoletnich nagle ten seks przyjdzie i spadnie na Ciebie jak grom z jasnego nieba. Tu potrzeba w pewnym momencie także powiedzenia, ok, to dzisiaj spróbujmy, takiej dojrzałej decyzji po tym, jak poczułeś mentalnie, że ok, myślę, że już teraz mogę wyjść z tego bólu, z tej strefy komfortu, z tego strefy trzymania się, że nie umiem sobie tego wyobrazić. I proszę, abyś też zwrócił uwagę, czy zwróciła uwagę na to, że także dla osoby, która zdradzała, jest to trudniejsze wyzwanie, bo najprawdopodobniej miała ta osoba ekscytujący seks, inny seks, nawet jeżeli on fizycznie czy technicznie, powiedzmy, on technicznie może wcale nie był lepszy, może był bez uczuć, może to była tylko dopamina, ale miał inny seks. I teraz jakby ta osoba także zdradzająca musi wrócić też do tego seksu, który może był przeciętny, może był rutynowy, może był bez orgazmu, może był z za długą albo za krótką grą wstępną. Jakkolwiek było, ta osoba, która zdradzała, też ma wyzwania, że ma swoje schematy w głowie, ojej, to może znowu będzie tak, ojej, to może znowu nie dojdę do orgazmu, albo może znowu nie podniecę, czy nie podniecę mojej partnerki, czy mojego partnera, może nie będę miał erekcji i tak dalej, i tak dalej. Te wyzwanie dla osoby, która zdradzała, jest też duże w obszarze seksualnym. Miałam taką jedną partnerkę, taką jedną klientkę, która bardzo długo się wzbraniała przed tym powrotem do życia seksualnego ze swoim mężem, mimo że wróciła do związku i zawsze jej mówiłam, daj sobie też przyzwolenie, że ten pierwszy seks będzie średni, będzie dziwny, będzie może niezbyt udany. No tak jest, nieraz z kochankiem jest pierwszy seks też beznadziejny. Albo może mieliście pierwsze wasze spotkanie seksualne nie jakoś, aha, było super. Wszystko jest okej. Ten seks na początku znowu musicie się trochę zgrać, znowu musicie trochę popatrzeć, okej, jak to teraz robimy. Wasze myśli oczywiście bardzo mocno i intensywnie boją się albo robią sobie jakąś tam story do tego, jak będzie albo jak nie będzie. Także ja zachęcam, jeżeli nie czujesz już takiego buntu, nie nigdy więcej, to zaprzyjaźniać się z tą myślą, okej, myślę, że już niedługo znowu powrócimy do życia seksualnego, do bliskości. Zacznijcie najpierw od takiej bliskości fizycznej, pocałunek, objęcie się, może jakiś głębszy pocałunek i ja nie wierzyłam, jak właśnie Gottman, ta książka, którą polecam, właśnie pisał o tym, że także pocałunki w ciągu dnia, takie świadome, takie nie musi być koniecznie nie wiadomo jak z głębokim wkładaniem języka, ale Gottman to nazywa, to w tej książce to jest nazwany inniger Kuss, czyli taki głębszy pocałunek, taki, który dajesz tylko swojemu partnerowi czy swojej partnerce. Pobudza też coś w Twoim ciele, w Twoim mózgu. Dlatego możecie też zacząć od tego, że zaczynacie dzień teraz może inaczej niż zwykle, właśnie takim świadomym, głębszym pocałunkiem, że w ciągu dnia, czy jeżeli mąż czy żona przyjdzie z pracy, też dajecie sobie pocałunek. To coś robi z Twoim mózgiem i z Twoim ciałem. I jak czujesz, że już nie masz takiego buntu, jak czujecie obydwoje, to pozwólcie sobie też umówić się, okej, spróbujemy jutro, damy sobie tę przestrzeń i nie oznacza to, że dojdzie na pewno do seksu, ale że będziecie na to przygotowani, że zobaczycie, może zaczniecie się dotykać, głaskać, może zaczniecie się Całować po ciele albo całować usta usta głębiej, z języczkiem i tak dalej. Próbować, aby wyjść z tego, okej, no jeszcze nie jestem podniecona. No w związkach długoletnich ten seks jest trochę inny i wyjdź tutaj z tej strefy komfortu, jeżeli czujesz, że ach, właściwie to wystarczy jeszcze ten jeden krok, tą jedną, żeby mnie pchnąć z tego mojego, wzbraniam się jeszcze, to zrób to, pozwól się też zainspirować, jeżeli Twój partner czuje, że chce. Nieraz potrzeba tej jednej osoby, która nie napiera, ale mówi chodź, spróbujemy, zobaczymy, nie mamy nic do stracenia. Jak nie wyjdzie, no to zostawimy tak, jak jest. Także spoglądaj na to też z takim zaciekawieniem. Zobaczymy, co będzie. Pobawmy się, bądźmy otwarci, nie musi wyjść nie wiadomo jaki seks i tu są przy seksie po tym, jak zdrada wyszła na światło dzienne, są emocje i pojawiają się po tym pierwszym seksie, pojawiają się łzy, pojawia się wzruszenie, pojawia się nieraz wściekłość, wszystko już mi klienci opowiadali, pojawia się niesamowity smutek, że jednak coś może zostało nam zabrane, że jednak jakiś etap się zakończył, ale jak się zakończa jakiś jeden etap, jak się zamykają jakieś jedne drzwi, to otwierają się znowu nowe drzwi. I otwórz się też na to mentalnie i wyobraź sobie, że są pary, które właśnie po tym, jak wyszła zdrada na światło dzienne, to